Masz czasem wrażenie, że wszyscy wokół wiedzą, dokąd zmierzają, a ty nie? Nie masz pojęcia, co chcesz robić w życiu, nie czujesz żadnego kierunku, nie masz ani jednej pasji. I zaczynasz myśleć, że coś jest z tobą nie tak? Spokojnie, to nie jest znak porażki, to znak, że jesteś właśnie w fazie odkrywania. I w tym filmie pokażę Ci, jak znaleźć kierunek, nawet jeśli teraz czujesz się kompletnie zgubiony. Ja jestem Adam, na tym kanale uczę Cię copywritingu oraz samorozwoju, więc zasubskrybuj, polub to wideo, a my przechodzimy do tematu. Po pierwsze, nikt nas tego nie uczy. W szkole uczy się, jak rozwiązywać zadania, ale nie jak rozumieć samego siebie i własne potrzeby. Tak samo znajomi cię też tego nie nauczą. Oni może odkryją swoje własne kierunki, ale nie nauczą cię, jak odkrywać to, co ty chcesz robić w życiu. To jest coś, co musisz sam znaleźć. I to jest trudna droga dla niektórych. Dla niektórych to jest zupełnie co innego. W moim przypadku była to na początku trudna droga. Nie wiedziałem, za co się zabrać, co chciałem robić, ani w jakim kierunku pójść. A teraz wszystko mam już wyłożone, więc po prostu przekażę tą wiedzę dla Ciebie. Po drugie, żyjemy w świecie nadmiaru. Możesz teraz robić absolutnie wszystko i to sprawia, że nie wiesz, co wybrać. Tak samo było w moim przypadku. Miałem tyle rzeczy do roboty, którymi chciałem się zająć, że po prostu nie wiedziałem, od czego zacząć. Po trzecie, często chcemy mieć odpowiedź od razu. Ale kierunek w życiu nie przychodzi z głowy, tylko z doświadczenia. To jest coś, co musisz sobie zapamiętać. Ja za każdym razem, jak chcesz coś od razu, to czas musi się jeszcze do tego załapać. Tak samo, jedno z moich ulubionych powiedzeń. Nasz rozwój może iść do przodu, ale czas musi się do niego jeszcze załapać. Tak samo jest i tutaj. Możesz chcieć od razu, możesz trenować to, to i tamto, ale przyjdzie ci to dopiero z czasem, gdy zrozumiesz, co tak naprawdę lubisz, a czego nie do końca pragniesz w życiu. Nie musisz mieć też planu na całe życie. Wystarczy, że zrobisz kolejny krok, który cię ciekawi. I to ci wystarczy. Wiele osób myśli, że istnieje jedno powołanie, które trzeba odkryć jak jakiś zaginiony skarb. Ale większość ludzi nie ma jednej pasji, tylko mają zestaw ciekawości, który z czasem tworzą ich ścieżkę, więc coś tu nie gra. Myślą, że jest tylko jedna pasja, którą trzeba odkryć jak zaginiony skarb, a sami często mają więcej niż jedną. Lubią sport i lubią na przykład coś kreatywnego, albo lubią języki obce, lubią się ich uczyć. Coś tu nie gra, no nie? Spójrz na to jak na puzzle. Każda próba daje ci doświadczenie, daje ci kawałek układanki. I jak znajdziesz te odpowiednie puzzle, będziesz mieć cały obraz swojego życia. Dlatego najlepszym jest metoda małych prób. Najlepszą rzeczą jest metoda małych prób. I nauczę cię ją za chwilę.
Też kolejną rzeczą, jaką zauważyłem, jeśli chodzi o tą jedną pasję. Jeśli nie wiesz, co chcesz robić, nie czekaj na objawienie, tylko eksperymentuj. Bo czekając w miejscu, będziesz stał w miejscu. A poruszając się do przodu, będziesz poruszał się do przodu. Jak będziesz testował różne rzeczy, różne sporty, różne hobby, to właśnie one dadzą ci odpowiedzi, co chcesz robić w życiu, a nie będziesz stał i czekasz, one przyjdą do ciebie. Tak się nie stanie. Prędzej one uciekną od ciebie, niż przyjdą. Więc kierunek znajdziesz w działaniu, nie w myśleniu. Zapamiętaj sobie to. Teraz przejdźmy do metody małych prób, o której ci mówiłem. To jest jedna z najprostszych i najskuteczniejszych metod, żeby odkryć, co ciebie tak naprawdę kręci. Na samym początku krok pierwszy. Zrób listę ciekawości. Nie co powinienem robić, tylko co ciebie rzeczywiście ciekawi. Chociaż odrobinę. Dla mnie na początku, jak to robiłem, boks, siłownia. To były pierwsze dwie rzeczy, jakie zapisałem. Potem było rozwój własnego biznesu. I teraz tam były jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy, nie pamiętam dokładnie co, bo już to było trochę temu. Krok drugi, wybierz jedną i przetestuj ją przez 7 dni. To jest coś, co pomogło mi odrzucić. Nie będę komplikował. Odrzucić wiele, wiele, wiele planów. Nie oceniaj i nie planuj kariery, zanim jej nie sprawdzisz. I jak sprawdzisz, będziesz wiedział, jak się z nią czujesz. To jest coś, co jest super przydatne, szczególnie jak rozkręcasz własny biznes. To, co robiłem, jak próbowałem znaleźć własną niszę w biznesie, oferowałem za darmo swoje usługi i po prostu sprawdzałem, jak się czuję z stresem, z wymaganiami w tej pracy. I dzięki temu mam już tak naprawdę wybrany kierunek biznesu, który w tym momencie rozwijam. Mam też wybrany kierunek drugi biznesu, czyli tutaj YouTube, gdzie tworzę dodatkowo kurs, który za niedługo będzie dostępny dla Ciebie. Będzie to kurs z copywritingu i samorozwoju, który w pełni pokryje wszystko, czego potrzebujesz. Od tego, jak zacząć z copywritingiem, przez to, jak zostać profesjonalnym copywriterem oraz jak po prostu podnieść jakość swojego życia. I jeszcze dodatek, którego nie ma nigdzie na polskim YouTubie, ani zagranicznym. Rozwój testosteronu oparty na badaniach. Będziesz mieć dosłownie krok po kroku wyjaśnione wszystko, jak wejść na wyższy poziom w życiu, jak być szczęśliwym. To też jest w tym kursie. Jak być bardziej wdzięcznym, jak zbudować dobrą sylwetkę, jak być bardziej wysportowanym. Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz w tym kursie. Więc zasubskrybuj i czekaj, bo planuję do końca listopada już go wrzucić. Będzie on bardzo obszerny, z wielominutowymi filmikami na dane tematy.
Ok, przejdźmy teraz do kroku trzeciego. Po tygodniu tej pracy, tej testu właściwie, zadaj sobie 3 pytania. 1. Czy ciebie to wciąga? 2. Czy chciałbyś się tego nauczyć lepiej? 3. Czy to coś <coughs> daje ci energię życiową, czy ją zabiera? Na przykład sprawdzasz pracę. Tutaj dajmy taki przykład. Testujesz ją sobie 7 dni, oferujesz za darmo swoje usługi. Jest w niej dużo stresu w tej pracy. Są wysokie oczekiwania. Po tym tygodniu zadajesz sobie pytanie, czy cię to wciąga? Może trochę. Czy chciałbyś się tego nauczyć lepiej? Nie do końca. I 3. Czy to coś daje ci energię życiową, czy ją zabiera? Zabiera. Bo na przykład jest strasznie dużo stresu i nie mogłeś spać normalnie, bo się tak stresowałeś. Więc nie wiesz do końca, czy chcesz się tego lepiej nauczyć. Nie wiesz. Czy cię to wciąga? Może troszkę, ale też jest duży, olbrzymi minus. Zabiera ci to energię życiową. To jest coś, co chcesz unikać naprawdę bardzo. Jak coś ci zabiera energię życiową, to będziesz robił mniej rzeczy, mniej efektywnie. To jest najgorsze, co można robić. To podejście też działa, bo usuwa presję wobec samego siebie. Nie musisz znaleźć siebie, wystarczy, że zobaczysz, co cię ożywia. I wtedy stamtąd już możesz iść do przodu. Na przykład też użyjmy tą samą metodę, jeśli chodzi o boks. Idziesz na pierwsze treningi w ciągu tych 7 dni. Czy cię to wciąga? Tak, podobało mi się. Dopamina bardzo fajnie się wydzieliła, byłem szczęśliwy i w ogóle po treningu. 2. Czy chciałbym się tego nauczyć lepiej? Tak, uważam, że jest to bardzo interesujący temat i chciałbym mieć lepszą technikę, bo tam trener mi udowodnił, że mam fatalną na przykład. Czy to coś daje ci energię życiową, czy zabiera? W większości przypadków będzie, że daje energię życiową, bo tam po pierwsze są inni ludzie, z którymi możesz rywalizować. Masz strasznie dużo miejsca na rozwój. O, tak to powiem. Więc tak musisz to sobie analizować. Metoda małych prób po prostu. Czyli lista ciekawości. Wybierz jedną i przetestuj ją przez 7 dni. Po tych 7 dniach zadaj sobie te 3 pytania, o których mówiliśmy i stamtąd wybierz, co ci się podoba, co nie. Teraz kierunek pojawia się nie w momencie, gdy coś wymyślisz, tylko gdy coś zrobisz. To jest kolejna ważna rzecz. Co cię poruszy, to jest bardzo ważne. Zaczynasz zauważać, że pewne rzeczy robisz z łatwością, a niektóre tematy tak cię fascynują, że coś naturalnie cię przyciąga.
I wtedy jest chaos, wiadomo, ale z niego zaczyna się tworzyć wzór. Wiesz, co ci się podoba, wiesz, co cię fascynuje i co się naturalnie do siebie przyciąga, bo jest po prostu ciekawym tematem. Nie potrzebujesz wielkiej wizji. Potrzebujesz tylko ciekawości i odwagi, żeby zrobić pierwszy krok. I stamtąd dasz sobie radę już, żeby nawigować to i znaleźć prawdziwą pasję w życiu. Na przykład, ja też długo nie wiedziałem, co chcę robić, tak jak mówiłem. Próbowałem wielu rzeczy, było taekwondo, było piłka nożna, była przez pewien czas nawet koszykówka. Ale to nie były moje rzeczy. Naprawdę. Fajnie było, ale nie widziałem przyszłości dla siebie w tych rzeczach. Dlatego wybrałem siłownię i boks. To są dwie rzeczy, którymi się interesuję strasznie, one mnie wciągają niesamowicie. Jeśli chodzi o dziedzinę sportu, to mam na pewno już zamknięty temat. Wiem, że siłownia zostanie do końca życia, boks będę też bardzo długo ćwiczył i pewnie zmienię dyscyplinę na inną sztukę walki, jak już będę bardzo dobry. Jeśli chodzi o na przykład co chcę robić zawodowo, też próbowałem strasznie dużo rzeczy, stresowałem się przy tym i wiedziałem, czego nie chcę. I teraz wybrałem dokładnie to, co mi się podoba, robię to, co mi się podoba, jestem szczęśliwy z tych wyborów. Więc jak ja to zrobiłem, tobie też się to może udać. Jak zastosujesz wszystkie rzeczy, o których mówimy w tym filmiku, zobaczysz, że uda ci się to bardzo ładnie ustawić. Więc podsumujmy to sobie. Na początek to jest normalne, że nie wiesz, czego chcesz, bo to jest po prostu kolejny krok w twojej drodze. Po drugie, nie szukaj jednej pasji, tylko szukaj rzeczy, które ciebie ciekawią. A po trzecie, nie myśl, tylko testuj, bo kierunek rodzi się z działania, a nie z czekania. I jeśli jesteś zgubiony w procesie odkrywania, to jest właśnie najważniejszy etap tego rozwoju. Wtedy jak się odnajdziesz, zobaczysz prawdziwą wartość w tych wszystkich rzeczach, jakie ustalisz. Zobaczysz prawdziwą wartość w pasjach i w tych rzeczach, które ciebie ciekawią. I będziesz mógł z tego, jestem pewien, zarobić i utrzymać się. Więc używaj rzeczy, o których mówiliśmy w tym odcinku. Znajdź swoją pasję, bo wierzę, że ci się to uda. A my widzimy się w następnym odcinku.